Top 5 najlepszych rzeczy na świecie. Generalnie murzyny albo pigmeje to całkiem fajna sprawa. Kiedyś zbierały wełnę, ale teraz robią fajne filmy, albo śpiewają sobie ładnie, a nawet takie całkiem fajne buciki robią. Problem jest taki, że są niskie i ciężko z nimi gdziekolwiek iść, ale to w sumie też jest zaleta. Niestety łatwo zgubić jakiegoś w ciemnej nocy. I czasem może być gejem, ale to nie jest takie złe. Numer 4 to betoniara. Nic dziwnego. To jest tak zajebiste narzędzie, że nikogo raczej to nie dziwi. Można się w nim kręcić jak na karuzeli, a jak ci się znudzi, to można wywieźć na złom i zarobić hajs, bo betoniarkę zajebałeś sąsiadowi. Polecam z całego serca każdemu. Zabawa na co najmniej 12 godzin. Numer 3 to gangsterzy. Jeden z nich to tak zwany Sokołowski, czyli Masa. Te zimne skurwysyny mogłyby cię sprzątnąć bez mrugnięcia i jeszcze podczas całej operacji splunęłyby na twoje zwłoki i zgasiły papierosa na twoich pośladach.
Hada! Witamy w naszych skromnych progach.
Siema, ty nie przeniósłbyś się na górę? Mam ją wysokości.
Zostaw kurwa, bo rozjebiesz mężczyzna za kurwa. To jest chada! Kurwa, kurwa, to jest chada! Kurwa, to jest chada, nie basen jest! To jest chada! To są pierdzielki, ty chada! Chada, nawin coś.
Ja wciąż oddycham, na życie mam apetyt. Powietrze tu nie pachnie mi zapachem kobiety. Poczuj ten klimat, to skurwiel kryminał. Tu czas przeważnie liczysz w latach, nie w godzinach.
Ty dobry jest. I ściągaj się i kawę moru! Dobry, nie? A kurczę się gra. Słowa się kurwa układa. A jakie? A jakie znasz? Polskie? To kurwa polskie układasz. O, co to jest? Żółw taki skorupę? A to kurwa nie ma takiego? Ty kurwa z czego jeżdżisz?
Proceder. Przecież ten film jest tak zajebisty, że brak mi słów. Gra aktorska, obsada i muzyka jest na światowym poziomie. Aż dziwię się, że nie dostał Oscara. H. D. H. D. H. D.
Numer 1. Popuś Król. Wielki Polak, który zasłużył się dla Polski bardziej niż Piłsudski czy inny Kościuszko. On wprawił w ruch cały przemysł muzyczny, tworząc tak świetne piosenki i współtworząc gang z Albanii. Wybitny Polak. Popek na prezydenta. Niski murzyn memy. Jestem tu od początku i kocham całym serduszkiem. Trzymajcie się, chłopaki.